Zaczynamy nasze wakacje, pędzimy do Polski na lotnisko. Kilka godzin przed nami i zaczynamy. Zaczynamy nasz urlop od nowych zapowiedzi mojego męża. Nowe plany biznesowe ma. Nie tanie. Będzie tanio?
Tak.
Oczywiście. Czyli wiecie, kupi drożej, taniej sprzeda, te sprawy. Co ty chcesz kupić zamiast ładowarki? Koparkę?
Tak, a co?
No mów!
No tak.
A po co?
Do kopania ziemi.
I co będziesz kopał?
Ogródek.
U kogo?
U nas.
Jest to zwariujesz najpierw. Ty będziesz tak całe życie wymyślał? Jeszcze coś zjemy przed tym lotem, co?
Tak.
Mhm.
Sun is shining, sky so blue. Oh yeah. Pack your bags, let's break through. Friends all laughing, music high. Spring break vibes, we're flying by.
Jesteśmy w takiej restauracji, która mieści się chyba w jakimś takim takiej fak manufakturze płytek, łazienek, wszystkiego. Zobaczcie tą łazienkę. Różowiutka. Różowe yy, umywalki. Wszystko różowe. Ale klimat niezły. Naprawdę. No hit, jaka wanna. No takiej to jeszcze nie widziałam. Mm.
Jak jacuzzi.
Jak jacuzzi, no. Mieli takie dobre jedzenie, ale jednak ta toaleta zasługuje na film. Jest taka ładna. Naprawdę. Takie klimatyczne miejsce.
Sun is shining, sky so Oh yeah.
Czekamy sobie na lotnisku, tak? Jest kolejka jak stąd w kosmos. Czekamy sobie. Wypiłam kawkę pyszną. Zwiedziłaś całe, całe lotnisko? Nie zwiedziłaś lotniska? Przecież zwiedzałaś.
Nie, na, nie, na dworze nie było.
<laughs> Punkt widokowy ci zamknęli, tak?
Aha.
Czekamy, mamy wylot o dziewiętnastej czterdzieści pięć, także jeszcze trochę czasu zostało. W nocy będziemy sobie. I mamy pasażera na gapę. Wpuszczam go czy nie? <gasps> Może go nie wpuszczam do samolotu?
Kogo?
<laughs> Podróżowanie z dziećmi, słyszysz? To jest całkiem inny ten level <laughs> podróżowania, panowie. Nawet pan powiedział. <laughs> Tak jest. Ding dong.
Bing bong ding dong. Bing bong ding dong la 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 ding dong.
Moja ulubiona kawiarnia tutaj jest najlepsza kawa. Najlepsza. Jest. Gdzie jest ta kozłowska? Matko Boska, zgubiła się kobieta? Nie ma jej, normalnie jej nie ma. Gdzie jedziemy?
Na wakacje!
Do samolotu!
On repeat.
Już siedzisz? Halo, w swojej pierwszej klasie siedzisz? Ale pierwsza klasa z oknem.
Sun is shining, sky so blue. Oh yeah. Pack your bags, let's break through. Friends all laughing, music high. Spring break vibes, we're flying by. Beach parties, endless nights. Oh yeah. Dancing, dancing till the morning light. Road trips, wind in our hair. Every moment we're all there. Spring break vibes, We're living free, laughing, traveling, just you and me.
Najlepsze uczucie ever. Czyli lecimy na kolację. <laughs> Stukot klapensów i człowiek wie, że żyje. Przez siedem dni chociaż jest gość. <laughs>
Sky so bright, making memories feeling right. Bonfires, moon above, spring break vibes, it's all love. Waves crash,
Idziemy na drineczka. Bezalkoholowego. Będziesz zamawiać?
sun is shining, sky so blue. Oh yeah. Pack your bags, let's break through. Friends all laughing, music high. Spring break vibes, we're flying by. Beach parties, endless nights. Oh yeah. Dan- dancing till the morning light. Road trips, wind in our hair. Every moment we're all there. Spring break vibes, we're living free. Laughing, traveling, just you and me. Spring break vibes, feel the beats, dancing, dancing, dreaming on beat.
Jesteśmy po drugiej nocy. Ja dopiero zobaczyłam, że będzie dekorem w pokoju. No i wcześniej nie widziałam. Gdzie idziemy teraz?
Do pokoju, po kartę i potem po ręczniki i potem na ba- babski dzień.
Bo mamy dzisiaj... Tak, nasz tata, nasz tata, twój tata pojechał sobie na wycieczkę na kłady.
No.
Tradycyjnie. A my zaraz lecimy sobie na plażę.
Nie, na basen.
Na basen?
No.
No dobra, trochę jeszcze musimy się dogadać w tych naszych planach.
Sun is shining, sky so blue. Oh yeah.
A dzisiaj leżymy sobie na basenie. Mamy tutaj bardziej animację. Wesoło, jest muzyka. Hotel jest rewelacyjny, jedzenie, drineczki. <laughs> Jest naprawdę przepysznie i jest bardzo miła obsługa, jest zadowolona, uśmiechnięta, także nie mamy na co narzekać. Muszę Wam powiedzieć, że to jest nasz czwarty raz w Egipcie, ale jednak sezon w październiku to jest najlepszy czas. Ostatnio jak byliśmy w maju, to miałam takie średnie wspomnienia, bo była taka okropna patelnia, było tak gorąco, a teraz jest po prostu idealnie, jest wietrznie, jest takie trzydzieści cztery stopnie, myślę sobie. Jest idealnie. Październik, rewelacja, polecam bardzo. A my będziemy na pewno w październiku latać, bo są ferie po prostu jesienne w szkole w Niemczech, więc, więc myślę, że to będzie taki idealny moment właśnie na wakacje. Przyszłyśmy na chwilę do pokoju po obiedzie i idziemy prosto i od razu na basen! Bez chwili zawahania. Tak.
Vibes, feel the beats, dancing, dancing, dreaming, on repeat.
Teraz nam pękną sukienki. Pipka, to by też? No co ty?
Spring break vibes, we're flying by. Beach parties, endless nights. Dancing, dancing till the morning light. Road trips, wind in our hair. Every moment we're all there. Spring break vibes, we're living free. Laughing, traveling, just you and me. Spring break vibes, feel the beats, dancing, dancing, dreaming, on repeat.
Czekaj, bo ja nie próbowałam. Nie jesteśmy cały dzień na plaży. Jutro szykuje nam się wycieczka, także dzisiaj korzystamy. Przed chwilą kupiłam sobie Takiego Dolce Gabbana, <laughs> ponieważ wszystkie moje okulary zostały w aucie, więc musiałam niestety, bo miałam jedne tylko takie wąskie, a to są szersze. Tak, i dzisiaj jesteśmy prosto z plaży. Mamy tak piękną plażę, można normalnie się ładnie kąpać, trochę, trochę po innemu niż w Egipcie zawsze byliśmy. Nie popychaj się do taty, bo tata jest bardzo daleko. Zaraz go jakiś rekin zje, co? Zje go jakiś rekin? Jak myślisz? No, tutaj są rekiny. Ale wiatr wieje. Tak pięknie, jest tak cieplutko. A nie jest tak gorąco, o Boże, idealny po prostu chyba czas na Egipt. Naprawdę odkryliśmy przypadkiem idealny czas na Egipt. Jest dobre jedzenie, jest czyściutko w tym hotelu, Boże, jak jest czysto. <laughs> Nastka się śmiała, że musimy jednego pana chyba zabrać ze sobą, oni tak sprzątają.
Sun is shining, sky so blue. Oh yeah. Pack your bags, let's break through. Friends all laughing, music high. Spring,
Idziemy do restauracji. Mój mąż zabiera mnie do włoskiej.
Zdjęcie?
spring break vibes, we're flying by. Beach parties, endless nights.
Gdzie jedziemy?
Nad morze.
Na przygodę bibkowego życia. <laughs> I będziemy co? Płynąć statkiem i... I co będziemy robić?
I nurkować.
Będziemy nurkować. I Nastka drugi raz będzie nurkować w Egipcie. Ale tego nie pamięta.
Aha. <laughs> No, drugi raz.
Tak, tak.
Bardzo.
Sun is shining, sky so blue. Oh yeah. Pack your bags, let's break through. Friends all laughing, music high. Spring break vibes, we're flying by. Beach parties, endless nights. Dance, dancing till the morning light. Road trips, wind in our hair.
Every moment we're all here. Spring break vibes, we're living free. Laughing, traveling.
Wróciliśmy z wycieczki i teraz plażujemy sobie znowu na basenie. Idę teraz sobie do baru e, w basenie. Także tam jest po prostu idealnie, a dzisiaj nie ma wiatru i jest tak ciężko się oddycha. Ciężko, naprawdę dzisiaj jest ciężko. Nie ma wiatru, zabrali nam wiatr.
Sunsets paint sky so bright. Making memories feeling right. Bonfires, moon above. Spring break vibes, it's all love.
Nowy dzień zaczynamy na plaży. Dzisiaj będziemy sobie trochę plażować. Zostały nam dwa ostatnie dni.
Były większe ryby.
Większe?
Większe ryby.
Jeszcze większe były? Pokaż. Gdzie te rybki? A tutaj są. O, widać je. Dzień dobry, kolejny dzień na plaży. <laughs> Asystentka już gotowa, tak?
Aha.
Mhm.
Ryby przed chwilą widzieliście?
Jest trochę rybek, ale dzisiaj jest ciepło, tutaj jest więcej wiatru niż na basenie, także dzisiaj siedzimy sobie znowu tutaj, mamy dwa ostatnie dni i jest fajnie, jest przyjemnie.
Okej.
<laughs> Jest fajnie i jest przyjemnie, bardzo przyjemnie. Na pewno lepiej niż w Polsce, kiedy jest sześć stopni, prawda?
Mama, trzymaj mnie. Trzymaj mnie.
<laughs> O, proszę. Nurkująca. <laughs> Jak się trzyma.
<laughs>
No oglądaj te rybki, oglądaj. Czy pływają, czy nie pływają.
Trzymaj mnie.
No masz. <laughs> Dziewczynka już trochę opalona.
Ej.
Smarujemy się i smarujemy tymi kremami, ale i tak jesteśmy opaleni. Muszę wam powiedzieć, że jedzenie tutaj jest tak dobre, że wrócę jakaś pięć kilo większa. To spokojnie. Po prostu jest tak dobre <laughs> jedzenie. Tak okropnie dobre. To nie jest dobre. To jest takie dobre.
No chodźmy, mamo. Trochę się bardziej zadłużymy.
Także wrócimy na pewno więksi, bo jest przepyszne jedzenie. Przepyszotka. Śniadania są takie dobre. Obiady i kolacje też. Jak się płynie. A dziewczynka w morzu. <laughs>
Mama!
Ale muszę przyznać, że jednak człowiek trochę już się uczy na błędach i w tym roku nawet nie jesteśmy tacy popaleni, tylko jesteśmy opaleni, a nie spaleni. <laughs> Zdrowa opalenizna, także uhu, nareszcie człowiek się uczy.
Mama! Mama, musisz mówić, że cię rekin zaatakował.
Rekin, tutaj są wielkie rekiny. Tak, to prawda. Atakują, no. <laughs> O, takie właśnie rekiny tutaj pływają.
Ogromna ryba.
Ogromne, no. Pokaż tego. Ja chyba nakameruję tego ogromnego rekina. <laughs> Rybka. Mała rybka tutaj jest.
Gdzie?
No tu, taka wielka.
Gdzie? Chcę teraz tak złapać.
Jezus. Ale Dawid oczywiście jeszcze wyskoczył drugi raz na kłady, nie mógł się powstrzymać, także znowu mamy dwie godziny wolne. Tym razem ma właśnie same kłady, tylko kłady. Kłócił się z tym panem i się kłócił i tam on się z nim targował. On, że nie i nie i nie. Dawid, że nie, w takim razie on też nie pojedzie, skoro ten mówi, że nie. Się targuje, targuje, a na końcu oczywiście jak już dwa dni do końca on mówi: dobra, już biorę. <laughs> I jadę. Ale że same kłady, tylko kłady, bez żadnych tam e, herbatek ich i tak dalej, bo to już przeżył. A,
Sun is shining, sky so blue. Oh yeah. Pack your bags, let's break through.
a dzisiaj było tak gorąco, żeśmy prawie tutaj umarli. Tak, Dawidos? Było dzisiaj powolne umieranie po prostu ten dzień. Naprawdę.
Naprawdę? Kurczaku pieczony. Naprawdę! Mama!
Ostatni dzień. O, cały asortyment nasz już pływa. Nastka też zaraz będzie pływać.
O, jak...
Gorąco jest tak, że szok. Nie ma prawie wiatru, wszystko stoi. Wszystko stoi.
Nie wolno do brzegu, nie wolno do brzegu!
Sun is shining, sky so blue. Oh yeah. Pack your bags, let's break through. Friends all laughing, music high. Spring break vibes, we're flying by.